Siemanko widzowie, dzisiaj będzie grali w kilkanaście gier, bo mam kilka, nie jedną. Będziemy grali w tą grę. Potem w tą, potem w tą, potem w tą. Wszystkie potestujemy. Oprócz tej, bo tą grałem i w te też, więc w nich nie będziemy grali. Wszystkie z te, żaden z nich nie, to tylko potestowałem i one są czasami całkiem spoko. W tej grze chodzi, żeby porobić, chodzić. I to jest pierwszy odcinek na tym kanale. I oczywiście jeszcze raz siemanko, bo nie pamiętam, gdzie już mówiłem. Chwilę się Przepraszam.
Ja jestem Jędrek, a to jest
Nigdy nie dali reklam na odcinki. Kiedyś próbowałem jeszcze nagrywać dawniej takie odcinki na ten mój kanał, ale zawsze jakoś mi nie wychodziło. A to była ciulowa jakość, bo słyszeliście dom w tle, bo zapomniałem zamknąć drzwi. Albo co innego i zawsze był problem, żeby zawsze nagranie nie wchodziło. Ale tym razem się akurat uda, bo pozamykałem drzwi. Pieski wyrzuciłem swoje na pole na chwilę, później sobie wpuszczę po nagraniu. Drzwi zamknąłem, nikogo nie będzie słychać. I właśnie w komentarzach możecie, reklama. W komentarzach możecie mówić, o kim mam mówić na odcinku, jakim po prostu osobie, która jest wredna, wiadomo. Na przykład o kamerzyście, kilka faktów, czy o innym na przykład, innym po prostu takim, o Kruszwilu, o kimś, o kim można powiedzieć. I oczywiście ja nie jestem za kamerzystą. Nie popieram kamerzysty, nie będę go popierał. I możecie po prostu powiedzieć, co trzeba, jak, jaką. I o po prostu co chcieliście, o jakim temacie by powiedzieć. Bo ja chcę was posłuchać, co wy chcecie oglądać. Bo tutaj chodzimy, w tym oto, reklamę, przepraszam. Już wracam. Reklamy w tej grze są całkiem częste, ale staram się, jak coś nagrywam, reklamy wyłączać. Dlatego, że Nie dziwię się, jakby was denerwowały. No, to rozumiem, że może was to bardzo denerwować te reklamy. Ja też reklam bardzo nie lubię. Ja nie rozumiem osób, które lubią oglądać reklamy. No. A chyba każdy się ze mną zgodzi, że nie lubi oglądać reklam. No bo kto lubi słyszeć o super produkcie, który nic nie wnosi do twojego życia? Właśnie nie lubię tego Mystery Boxy, bo za nic trzeba reklamę zapłacić. Przepraszam. A przez to, że to jest mój... Nie lubię właśnie tych pixelbloków w tej grze, bo to jest naciąganie na reklamy. Ale sama gra w sobie jest całkiem spoko. Dopóki nie zacznie ci, nie, dopóki nie znowu nie zaczną cię denerwować reklamy. Co jest częste, bo są to trochę dla mnie za często. Może dla was tak samo. I oczywiście, jak chcecie, to mogę wam dać nazwę tej gry. I przepraszam. Wszystkich gier, które na tym gameplayu zobaczycie, dam wam nazwy. Napiszę nazwę w notatniku. Wyświetlę nazwę. Po prostu mówiąc, że żeby telefon, że chcę usunąć coś. A tak naprawdę nie będę tego usuwał. I wam pokażę w tak nazwę. W tą grę myślę, że już kończymy grać. I nie, to nie jest ta. W tą graliśmy chyba, no. Patrzcie. Patrzcie, tutaj informacje o aplikacji. No. I tutaj macie Pixel Rush. Jeżeli chcecie sobie ją zainstalować, tutaj macie. I proszę. No. Teraz możemy pograć w Britcar. W tej grze ogólnie chodzi o to, że kradniemy samochody. Ja jestem na dosyć sporym poziomie, bo oszczędzałem pieniądze na ten odcinek. Oszczędziłem 400 tysięcy. Wcześniej się dosyć prosto zarabiało, bo miałem Game Pass. Za reklamę sobie wykupiłem. I po prostu, przepraszam.
Już wróciłem. W tej grze chodzi o to, że musicie wykazać się sprytem, bo w minutę 30, w 2 minuty musicie ukraść samochód. To jest akurat prosty poziom, bo po przebiciu 100. poziomu to włącza wam się możliwość, włącza się wszystko od nowa, ale wszystkie rzeczy, pieniądze, przedmioty zostają i jest wtedy łatwo grać. Jest. Chodzi o to, że tutaj właśnie tak to wygląda, że możesz się cofnąć. Przepraszam. Już wróciłem. I na początku się nie opłaca w ogóle nic robić. Tego się nie opłaca kupować, bo to tylko wam uładnia. Pieniądze można zakisić. W tej grze głównie chodzi o to, żeby wykazywać się sprytem i kraść te samochody. Wiem, że to jest złe klnięcie, ale po prostu w tej grze o to chodzi. Macie tutaj ukradać samochody. Ale przez to, że to jest pierwszy odcinek, nie mam żadnego tematu do rozmowy, przepraszam. Przez to, że no to jest pierwszy odcinek. Musicie to napisać w komentarzu, żebym wiedział, o czym mówić. Komentarze, które naprawdę wykażą się pomysłowością. O jakim złolu mówić z YouTube'a, to wyszukam go i sprawdzimy, o co w nim chodzi. Przepraszam. I jakie na przykład głupie lifehacki nagrywać. Co mówić o tych głupich lifehackach, jakieś prawdziwe historie i inne takie kanały. I właśnie ten odcinek nie będzie mega długi, dlatego że po prostu nie mam o czym mówić i będzie po prostu pokazywał grę i mówił, o co teraz chodzi, bo to jest takie przywitanie na tym kanale. I no nie wiem, co wam się, widzowie, będzie podobało. No bo pierwszy odcinek, pierwszy coś, pierwsza rozmowa z widzami i nie wiem, co wy dokładnie chcecie na tym kanale. Bo to będzie kanał albo komentarzy, albo gameplaye. Tylko będziecie musieli mi jakieś darmowe gry podawać, albo jakieś stronki za darmo, gdzie można zainstalować je. Ja będę podporządkowywał się pod wasze to, co będzie.
Co wy będziecie chcieli, bo jak nie wiem, co wy chcecie, to po prostu nie wiem, co wam właśnie po prostu dawać. Bo ja muszę wiedzieć, co wy dokładnie chcecie naprawdę, bo ja naprawdę nie wiem, co wy chcecie, jaką grę wy chcecie. Albo jaki gameplay, jaki rozgłos, co w ogóle. A, właśnie często występuje ten błąd, często gęsto w tej grze, wtedy trzeba ją wyłączyć. I wyłączyć ją mamy. I na przykład do tej gry będę wplatywał gameplay pomiędzy odcinki jakiegoś youtubera, na którym będzie się robili, będę robił komentarze. Tego poziomu nie umiem przejść, więc zrobię podpowiedź i przepraszam was, widzowie. Jak mówiłem, tego poziomu nie umiem przejść i po prostu próbowałem go przejść nawet przed odcinkiem, ale nie wychodziło mi ani razu. I po prostu to by się i tak nie opłacało próbować, bo ja bym tego nie przeszedł i bym po prostu wam przedłużył odcinek do... Bym wam przedłużył odcinek do 20 minut, z czego połowa to by było przejście, próbowanie tego poziomu, aż bym nie doszedł do takiego stanu, tak jak Diz za swoich starych czasów, gdzie był jeszcze wielkim grubasem, starał się, robił wiadomo co na swoich live'ach League of Legends, wiadomo co robił. Jak super znał, piękne bardzo, wiadomo co. Bo wiecie, o co chodzi. Dis chyba każdy zna dawno życie Disa. Przepraszam. Poprzedni kanał Disa. I wiecie, o co mi chodzi. I na przykład właśnie podawajcie mi różne na przykład, no po prostu podawajcie mi, co tam by na serio chcecie na tym kanale, bo ja nie wiem. I nie wiem, co wam dawać na nagrywanie, bo co, jak wam nagram jakiś szajs dla was, To jaki to będzie miało sens, że ja będę w to grał? Przepraszam. I właśnie, no ten odcinek to w zasadzie tak praktycznie w ogóle sensu nie ma. Bo jak ja i tak go nagram i wrzucę, to i tak on będzie miał choć zerową praktycznie oglądalność. To chociaż widzowie ci nieliczni, których to zaciekawiło, powiedzą mi, co zrobić, przepraszam. Którzy, super, przepraszam, pomyliłem się. Których to po prostu zaciekawiło, bo mało kogo będzie ciekawiło osoby mówienie, ten kanał będzie tym. Ale naprawdę z tego kanału mam zamiar uczynić miejsce dla każdego. Nie obchodzi mnie, w jakiego youtubera wierzysz. Nie obchodzi mnie twoja krytyka, dlatego że jakiegoś twojego idola krytykuję. No, ja po prostu będę mówił prawdę o ludziach. To, co wy chcecie, jakie gameplaye, o czym chcecie w ogóle. Ja po prostu mówił, bo ja nie wiem, czego wy widzowie chcecie oglądać. Co wy chcecie oglądać? Bo to nie sztuka coś nagrać. Ale sztuka, żeby ktoś to obejrzał. Bo nagrać coś, co nikt nie zobaczy, to sobie możesz nagrywać, ale ja w internecie chodzi o to, żeby nagrać coś, co się kliknie i ja nie będę robił jakichś przekombinowanych clickbaitów, że o... Tylko będę po prostu albo prawdę, albo o ludziach mówił cokolwiek. Będę mówił coś, jakieś trudne. No właśnie, więc myślę, że jakaś jeszcze minuta i się ten odcinek skończy, bo on już powoli nie ma sensu. Powiedziałem to, co miałem powiedzieć. I na przykład jakieś trum-trumy będę nagrywał. To jest też bardzo możliwe. Ogromnie. Po prostu na przykład to, co polecam taki spoko kanał. Nie dla każdego, ale mi się bardzo podoba. Prostrac. Właśnie co tu mówiłem, mi się podoba, bo mówi prawdę o tych trum-trumowcach i innych Po prostu dziadowych kanałach z lifehackami, które nie mają sensu, bo albo coś wymyślą tak niemożliwego do oglądania, albo po prostu skopiują coś, co było skopiowane miliony razy. Mi się to podoba, że ona mówi o tym prawdę, że też kanał Profcio, bo mówi o tych dziadowskich, takich dosłownie rzeczach normalnie. A nie jak jakieś przekombinowanie. Bo nie sztuka coś powiedzieć. No. I po prostu już powoli nie pamiętam wątków. Mi się już po prostu nie wiem, co mówić, bo mówić też trzeba z sensem na przykład. No, co chcesz na przykład słuchać? No, bo ja muszę wiedzieć, co was ciekawi. Coś jak tego, jakby na przykład irytujący historyk, czy coś takie kanały was ciekawią, czy historia bez cenzury. Po prostu mi musicie powiedzieć, no. Musicie mi powiedzieć, co was ciekawi, bo naprawdę nie sztuka mi coś nagrać. Naprawdę. Ja chcę, żeby was to ciekawiło, a nie, że jak się kiedyś wybiję. Za 5 lat, za 6, za 7, może za 8, za 20, za 40. Kiedy pewnie już YouTube'a nie będzie, bo Wi-Fi upadnie i pojawi się coś nowego, albo nowy serwis, który będzie po prostu lepszy. Czy ciekawią was jakieś kanały jak SciFun? Po prostu mi musicie powiedzieć, co was ciekawi. Bo to nie sztuka już coś nagrać. Teraz pewnie pomyślicie, kolejny, o gościu, kolejny, który chce się wybić. Tak, to prawda, chcę się wybić. Bo lepiej biegnąć niż truchtać w miejscu. Ale też chcę liczyć się z waszym zdaniem. Mówicie mi, to jest droga bez sensu po prostu. Ta droga nie ma sensu w tym kanale. Nas to nie ciekawi.
Ten rozdział kanału was to nie ciekawi. Ten rozdział kanału was nie ciekawi. To ja po prostu go zamknę. Ten rozdział akurat tego, akurat ten akurat rozdział tego mojego nowiutkiego kanału. Co jest prawdą, bo naprawdę ja chcę się trochę z waszym zdaniem liczyć. Ja nie chcę być jak tacy pospolici twórcy, którzy... Ja chcę się liczyć z waszym zdaniem. Bo po prostu... Ja chcę się po prostu liczyć z waszym zdaniem, a już widzę, że ten odcinek trwa 19 minut i powoli dalsze praktycznie już biadolenie. Ech, nie ma sensu, bo wiecie, o co chodzi mi tym kanałem. No, więc papatki. Widzimy się jutro. Może z jakimiś ciekawymi propozycjami. I po prostu z jakimś tematem. Nie wiem, co powiedzieć na pożegnanie, bo może nazwa wam się nie podoba. Po prostu nie wiem. Powiedzcie, co wam się nie podoba, co się podoba. Może do jutra. Nie wiem, czy będę miał czas. Bo jutro po prostu muszę gdzieś ważnie pójść. Nie wiem, czy zdążę nagrać. Może pod wieczór nagram coś dla was. Więc pa.